Witam Cię serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak możemy wyjść ze stanu osamotnienia, w jaki sposób uwolnić się od tej bolesnej pustki. Często przychodziły do mnie osoby, które weszły na ścieżkę rozwoju duchowego, przebudzenia i czuły, że pewne znajomości zaczynają się rozpływać, że pewne osoby zaczynają od nich odchodzić i to pozostawia często takie poczucie osamotnienia, takie poczucie, z kim ja teraz będę spędzać czas. I to wywołuje lęk też przed tym, że tak już zostanie. I bardzo ważne, aby przede wszystkim mieć to zaufanie, że kiedy ty zaczynasz zmieniać siebie, zaczynasz zmieniać swoje życie, to pewne okoliczności, także pewne osoby muszą z twojego życia odejść, żeby zrobić miejsce na nowe, na coś, czy też na kogoś, kto będzie cię bardziej budował. I teraz, zanim <laughs> pojawią się w twoim życiu te okoliczności, które będą cię wznosić, te osoby, które będą cię wznosić, bardzo możliwe, <laughs> że będzie potrzebna taka faza przejściowa, można powiedzieć, ale niezwykle kluczowa faza, w której ty będziesz budować relacje ze sobą, będziesz odbudowywać tą przyjaźń ze sobą, która finalnie przyciągnie do ciebie inne wspaniałe przyjaźnie, jeżeli tak wybierzesz, ale to, że ty zaczniesz budować wspaniałą relację ze sobą, spowoduje, że to osamotnienie zniknie. I teraz chciałabym, bardzo bym cię prosiła, żebyś nie próbował oszukiwać siebie ani mnie na zasadzie, no ale ja lubię siebie, ja się dobrze czuję sam ze sobą i tak, ja kocham siebie. Ponieważ jeżeli czujesz osamotnienie, to znaczy, że to nie jest tak, jak ci się wydaje, że to jest tylko wmówione sobie, to jest tylko powierzchowne, ale nie ma głębokiego poczucia tego, ponieważ człowiek, który ma naprawdę głęboką, wspaniałą relację z samym sobą, kocha siebie, to jest człowiek, który w ogóle w żadnym momencie nie czuje się ani samotny, ani znudzony.
I teraz bardzo ważne jest, aby uwolnić siebie z takich iluzji, z takich mechanizmów obronnych, które nie pozwalają tak naprawdę zbudować tej głębokiej, wspaniałej relacji ze sobą. I tych mechanizmów obronnych jest bardzo dużo. I jeden z takich mechanizmów polega na tym, że człowiek ma zbudowanych, nakłada na siebie bardzo dużo różnych iluzji, masek, których sam sobie nie uświadamia i to zostało stworzone w okresie, no powiedzmy, czy dorastania, czy w dzieciństwie, kiedy wiele razy byliśmy krytykowani, odrzucani i wtedy pojawiały się takie mechanizmy obronne na zasadzie, aha, okej, oni tego we mnie nie akceptują, oni tego we mnie nie lubią, to ja zacznę zachowywać się inaczej, tak żeby mnie lubili, tak żeby mnie akceptowali. I wtedy przykrywamy tą prawdę o sobie, przykrywamy to, kim jesteśmy naprawdę. Boimy się odsłonić tej prawdy, bo kiedyś została ona odrzucona i skrytykowana. I te programy rządzą nami bardzo nieświadomie i nawet jeżeli jesteśmy już bardzo, bardzo zaawansowanym stadium pracy ze sobą, te wzorce ciągle mogą nas ograniczać, więc niesamowicie ważne jest, aby zaangażować tutaj jakby zaangażować się głębiej w ten proces odkrywania, uwalniania tych masek, tych iluzji, które powodują, że tak naprawdę sami przed sobą chcemy nawet schować tą prawdę o sobie. Chcemy ją schować przed innymi ludźmi, nie chcemy odsłonić tego, kim jesteśmy naprawdę, ale też nie chcemy siebie widzieć w swoim prawdziwym świetle. I to jest bardzo ważne. To ten mechanizm obronny trzeba rozmontować, trzeba uwolnić ten w pewnym sensie nawet strach przed odkryciem prawdy o sobie i strach przed tym, że inni odkryją prawdę o nas. Ponieważ to powoduje, że my nie jesteśmy sobą, boimy się być sobą. I bardzo często osoby, które twierdzą, że są sobą, żyją sobą, nie mają pojęcia, jak bardzo wiele mechanizmów obronnych jeszcze tam siedzi, jak bardzo są w zasadzie oddalone od tego stanu życia w zgodzie ze sobą. Ponieważ kiedyś, zwłaszcza kiedy byliśmy dziećmi, to czy inni nas lubili, na przykład rodzice czy rodzeństwo, to determinowało wręcz nasze przetrwanie, tak? Dziecko, które było nielubiane, powiedzmy, czy nielubiane przez rodziców, rodzeństwo, było często jakby zdane samo na siebie i czuło się wręcz zagrożone. Więc tutaj musimy mieć świadomość, że te mechanizmy, one bardzo mocno są związane z tym poczuciem wręcz zagrożenia i to właśnie sprowadza się do wczesnego dzieciństwa. Dlatego Teraz, jako dorośli, nawet kiedy jesteśmy sobie w stanie logicznie wytłumaczyć, nie, no to nie ma sensu, tak? Bo przecież ja mogę być sobą, tak? Nic mi nie grozi za to, że jestem sobą i no to właśnie odzywa się wtedy to dziecko, które mówi, nie, jak ja nie byłem akceptowany przez innych, czyli nie byłem sobą de facto, no bo musiałem się dostosować, tak? Nie mogłem być sobą, no bo jak byłem sobą, to na mnie krzyczeli i tak dalej. Więc ja musiałem robić coś, co było wręcz wbrew mnie, żeby przetrwać. Dlatego to życie w zgodzie ze sobą <laughs> no nie jest tak łatwe, jak się ludziom wydaje. Nie wystarczy sobie wmówić, dobrze, to ja teraz żyję w zgodzie ze sobą. Nie. Trzeba się dokopać do bardzo głębokich lęków o przetrwanie, które spowodowały, że człowiek sobie zbudował te mechanizmy obronne. Dobrze, to jak ja nałożę te wszystkie maski, jak ja będę się podporządkowywać, zachowywać tak, jak inni chcą, to oni mnie zaakceptują, oni będą mi dawać ochronę, będą dawać mi opiekę, będą przy mnie, nie będę czuł się samotny, nie będę się bał. No i jakby człowiek, wręcz dziecko do przetrwania potrzebowało innych osób, rodziców, rodzeństwa, innych ludzi w ogóle. Więc my musimy to dziecko w sobie uwolnić z tych lęków. Wtedy dopiero zaczyna się otwierać przestrzeń na tą prawdę o sobie, życie w prawdzie ze sobą, w zgodzie ze sobą. Kolejny taki mechanizm obronny, kolejna rzecz bardzo istotna, jeżeli my chcemy zbudować wspaniałą relację z samym sobą, która da nam tak naprawdę spełnienie. I żeby było jasne, ja wcale nie próbuję tutaj wmówić, że ty słuchaj, ty weź się skup na wspaniałej relacji ze sobą, żebyś ty nie potrzebował innych, bo po co ci inni? Nie, absolutnie nie. Ja mówię o tym, że jeżeli jesteś naprawdę zaangażowany mocno w ten cały no, rozwój, nazwijmy to, wznoszenie świadomości, no to tutaj kluczowe jest, aby ta relacja ze sobą była jakby harmonijna, spójna. To jest kluczowe wręcz do tego, żebyśmy przyciągali inne wspaniałe istoty, czy to wspaniałych partnerów, przyjaciół i tak dalej. Więc ja bynajmniej nie namawiam do tego, żebyście przestali, żebyś przestał w ogóle, nie wiem, skupiać się na budowaniu relacji z innymi. Absolutnie nie. Tylko i wyłącznie ze sobą. Nie. Ja mówię o tym, że to jest warunek konieczny, to jest coś, co uwalnia, to jest coś, co powoduje, że stajesz się niezależny od tego, czy inni są przy tobie, czy nie. I to wcale nie wyklucza, że oni będą, oni mogą być, ale no, kluczem jest to, że ty masz się czuć spełniony, spełniona z sobą, szczęśliwa z samą sobą.
Nie uzależniać swojego szczęścia, swojego dobrostanu od tego, czy inni są przy tobie, czy nie. Oni mogą być, może ich nie być, ale ważne jest, żebyś ty nie czuła, nie czuł się samotny. Więc po to tu jestem, żeby powiedzieć ci, jak dojść do tego stanu. No więc tutaj kluczem jest, aby ufać sobie. I teraz może ci się wydawać, że ufasz sobie, <laughs> ale zwróć uwagę, jak w dzieciństwie, w okresie dorastania, jak często wmawiano nam, uczono nas, że nie możemy polegać na sobie, że mamy słuchać tylko innych, jakichś autorytetów, kogoś, kto wie więcej, jakby kogoś, kto wie. Ty jesteś głupi, ty nic nie wiesz, zwłaszcza jak było się dzieckiem, tak? Trzeba było słuchać nauczyciela, bo przecież on wie najwięcej. I no, chociażby system szkolnictwa bardzo mocno zablokował ten dostęp do wewnętrznej mądrości. I właśnie o to tutaj chodzi, żebyśmy ufali sobie, żebyśmy wiedzieli, z jednej strony tak, żebyśmy wiedzieli, że to, czego my potrzebujemy, to, co my potrzebujemy wiedzieć, to już w nas jest, żebyśmy bardziej szukali odpowiedzi w sobie niż na zewnątrz. To też jest ważne, ponieważ to też w pewnym sensie odcina to uzależnienie nadmierne od innych, bo bardzo często ludzie chcą być z innymi ludźmi, bo tam u nich szukają odpowiedzi, u nich szukają opinii na swój temat, u nich szukają wsparcia, potwierdzenia czegoś i jasne, że to jest okej. Ja też no, w wielu przypadkach sugeruję się powiedzmy opiniami czy innych, ale <laughs> najważniejsze jest, żeby zbudować takie zaufanie ze sobą, żeby przede wszystkim pytać siebie <laughs> o zdanie na temat tego, co chcemy robić, na temat siebie, żeby przede wszystkim ufać sobie, ufać swojej intuicji. Myślę, że to jest takie oczywiste, ale tak, jeszcze kwestia tego zaufania. To dlaczego to zaufanie jest tak niesamowicie ważne? Ono jest niesamowicie ważne w ogóle w tej całej pracy ze sobą, w pracy z odkrywaniem siebie, w pracy z uwalnianiem emocji chociażby. Dlaczego to jest tak niezwykle ważne? Ja zauważyłam w tej pracy, że często człowiek, który pracuje ze sobą, właśnie uwalnia swoje emocje, tak, pracuje ze swoimi przekonaniami, jasne, fajnie i no, to jest oczywiście skuteczne, ale jest taka rzecz, która bardzo mocno blokuje na to, żeby było to w pełni efektywne, żeby było to, czy w pełni, żeby po prostu było to szybsze, <laughs> sprawniejsze, łatwiejsze i szybciej prowadziło do rezultatów widocznych, namacalnych. Chodzi o to, że przez to, że kiedyś odrzucano nas, krytykowano nas, my nauczyliśmy się krytykować, odrzucać siebie. Czyli po prostu małpowaliśmy zachowanie innych osób. Oni byli w stosunku do nas tacy, no to my też nauczyliśmy się niejednokrotnie, świadomie czy nie, tak właśnie wobec siebie zachowywać. Zaczęliśmy odrzucać siebie. I co wtedy się dzieje? Wtedy na pewnym poziomie zaczynamy traktować siebie jako swojego największego wroga, odwracamy się od siebie. Tak? I teraz Kiedy my chcemy zacząć być swoim najlepszym przyjacielem, odzywają się te aspekty nas, mówiąc: hej, ty teraz chcesz być moim przyjacielem, a ty mnie gnoiłeś, ty mnie krytykowałeś, ty rzucałeś we mnie po prostu najgorszym błotem i co, a teraz chcesz być przyjacielem? No nie. Dlatego proces budowania <laughs> zaufania do siebie to jest niemalże proces, <clears throat> tak jakbyśmy chcieli zbudować zaufanie ze swoim największym wrogiem. I teraz, dopóki wiele części nas, wiele aspektów nas czuje się przez nas odrzuconych, traktowanych jako wroga, nie będzie mowy o tym, <clears throat> <clears throat> żebyśmy zostali dopuszczeni do tych głębokich ran w sobie, ponieważ jeżeli my chcemy <laughs> to zrobić, to wtedy pojawiają się właśnie te mechanizmy obronne, które mówią, że no nie, nie otworzę się przed tobą, bo ty jesteś moim wrogiem. No bo zobacz, przed kim my się otwieramy ze swoimi największymi sekretami? Przed najlepszym przyjacielem. A skoro wiele części nas traktuje nas jako największego wroga, to one nie będą się chciały przed nami otworzyć, ponieważ nie czują do nas zaufania, ponieważ już wielokrotnie czuły się <clears throat> odrzucone i zdradzone. Dlatego ten proces zaufania, budowania zaufania do siebie nie jest taki łatwy, jak się ludziom wydaje. Ludziom zbyt często wydaje się, że wystarczy, że a ja sobie powiem, mi się wydaje, że tak jest, tak? I albo ja kocham siebie, bo ja, nie wiem, bo ja afirmuję po 100 razy dziennie kocham się. I no to właśnie nie działa. To nie działa. Jasne, że decyzje są istotne. I ja do tego zawsze zachęcam, żeby podejmować te decyzje, tylko że problem polega na tym, że ty podejmujesz decyzję, okej, ja ufam sobie, ja kocham siebie, ja staję się swoim najlepszym przyjacielem. Tylko problem polega na tym, że większość ludzi na tym poprzestaje, im się wydaje, że to wystarczy. A to jest dopiero pierwszy krok. To, że ty podejmujesz decyzję, jestem swoim najlepszym przyjacielem, zaczynam ufać sobie, zaczynam kochać siebie, zaczynam budować wspaniałą relację z samym sobą do tego stopnia, że nie potrzebuję nawet innych osób. Ta decyzja jest dopiero pierwszym krokiem. Kolejnym krokiem będzie zagłębianie się w siebie, odkrywanie tych ran, tych wzorców, które spowodowały, że właśnie przestaliśmy sobie ufać, przestaliśmy siebie kochać, zaczęliśmy traktować siebie jako wroga. Więc to jest gruba robota do zrobienia.
Ale warto, warto, ponieważ wyobraź sobie siebie, <laughs> wyobraź sobie swoje życie, wyobraź sobie siebie w tym swoim życiu. Nieistotne, czy są wokół ciebie jakieś osoby, czy nie. Ty kochasz swoje życie tak bardzo, ty kochasz siebie tak bardzo, zachwycasz się swoim życiem i sobą tak bardzo, że te okoliczności wokół nie mają znaczenia, że to, czy są inni ludzie, czy nie, to nie ma znaczenia, ponieważ ty zbudowałeś coś najwspanialszą, coś najwspanialszego. To jest najwspanialszy prezent, jaki my możemy sobie dać. Przyjaźń ze sobą. <sighs> Więc tak, to jest właśnie ten klucz, abyśmy wypełnili te wszystkie swoje pustki swoją miłością, swoją akceptacją, swoim zrozumieniem. I to nie jest proces na raz, ponieważ tego jest bardzo, bardzo dużo i im więcej tych pustek, tych ran w sobie odkrywamy, im więcej światła w nie wlewamy, tym bardziej pełni, spójni się stajemy, tym bardziej zintegrowani ze sobą się stajemy, ponieważ właśnie cała ta praca to jest proces integracji siebie, to jest proces scalania tych wszystkich odłączonych aspektów, tych pofragmentowanych aspektów w jedno. To się nazywa właśnie proces integracji. I to właśnie robimy. <laughs> To właśnie robimy, kiedy uzdrawiamy siebie, kiedy łączymy się z tym najwyższym potencjałem, ponieważ w nas jest bardzo wiele rzeczy do odkrycia. Oj, to jest kolejna ważna rzecz, kiedy my chcemy zbudować wspaniałą przyjaźń, relację ze sobą. Wielu ludziom wydaje się, że no, ja siebie znam. Ja siebie znam w ogóle na wylot. I ja wiem o sobie wszystko. I w ogóle czym ja mogę siebie zaskoczyć, tak? I tutaj pojawia się taki mechanizm. Często człowiek czuje się w swoim towarzystwie sam ze sobą nudno, no nudno, nudzi mu się, tak? Pewnie znacie to uczucie, że albo nudzi mi się, co ja mogę tutaj zrobić ciekawego. I teraz, żeby się od tego uwolnić, trzeba sobie uświadomić, że w tobie jest dużo więcej do odkrycia niż ci się wydaje. Nie znasz siebie, <laughs> nawet w paru procentach siebie nie znasz, ponieważ ta część, którą siebie znasz, ta część, o której myślisz, że znasz, ta osobowość to jest tylko mały fragment ciebie.
Ale ty jesteś o niebo bardziej złożoną istotą i masz w sobie wiele, wiele jeszcze do odkrycia i to odkrywanie siebie to jest fascynująca podróż. Dlatego jeżeli ktoś podejdzie właśnie z tą taką pasją dziecka <laughs> do tego procesu odkrywania siebie, to naprawdę nie ma tutaj mowy o poczuciu osamotnienia, ponieważ nawet jeżeli ty wyjdziesz gdzieś sam na jakąś wycieczkę, podróż, nie wiem, gdzieś i będziesz sam, to będzie dla ciebie niesamowicie odkrywcze, niesamowicie fascynujące. <laughs> I naprawdę to wszystko jest do zrobienia. To wszystko jest do zrobienia. Tylko tak, trzeba się przekopać przez bardzo wiele mechanizmów obronnych, bardzo wiele ran. I tak jak mówiłam, kluczowe jest właśnie uwolnienie się od tego lęku przed odkryciem prawdy o sobie, ważne, by uwolnić wszelkie blokady na zaufanie do siebie, ważne, by uwolnić, no po prostu zacząć w pełni akceptować każdy aspekt siebie. Uff. Cały ten temat w ogóle docierania do tej wspaniałej relacji ze sobą, dostawania się swoim najlepszym przyjacielem, cały ten proces to jest bardzo duży, duży w ogóle temat, dlatego tutaj no nie, <laughs> na pewno to, co powiedziałam, nie wyczerpuje tematu, na pewno może Wam otworzyć perspektywę, na pewno pomoże zdjąć pewne klapki z oczu i zacząć nieco inaczej patrzeć na cały ten aspekt. Natomiast tak, zdecydowanie warto, ponieważ tutaj nie chodzi tylko o to, że my przestaniemy czuć się samotni, zaczniemy czuć się dobrze w swoim życiu. To, że my mamy wspaniałą relację z samym sobą, to przełoży się na inne obszary życia, które są dla nas ważne, na przykład na relacje z naszymi finansami, relacje z materią. Człowiek, który ma wspaniałą relację z samym sobą, jest spójny wewnętrznie i w zgodzie ze sobą, to tak, tworzy wspaniałe rzeczy i czerpie z tego dużą obfitość. Niezależnie od tego, czy to jest biznes, nieważne co. W każdym razie taki człowiek się spełnia w tym, co robi, bo robi to w zgodzie ze sobą i świat go za to hojnie wynagradza. I też warto mieć to na uwadze, że to jest klucz nie tylko w kontekście relacji z innymi, ale także w kontekście relacji z materią, z finansami. Uff. Więc tak, tutaj z tego miejsca ja chciałabym Cię zaprosić w niezwykłą podróż, w której będziemy odbudowywać właśnie tą wspaniałą relację ze sobą, w której będziemy jednoczyć się ze sobą, będziemy Otwierać się na tą najwspanialszą przyjaźń, która finalnie doprowadzi do tego, że pojawią się w naszej przestrzeni inne wspaniałe osoby, <clears throat> która <clears throat> finalnie spowoduje, że zaczniemy przyciągać do siebie, do swojego życia okoliczności, warunki, które sprawią, że autentycznie będziemy to życie kochać. <laughs> I to jest przepiękne, ponieważ nieraz łapię się na tym, że idę sobie na spacer z moim kochanym pieskiem. Gdzie on jest? O, spał tu, a tu śpi, dobrze. <laughs> Już myślałam, że uciekł. Idę sobie na spacer z pieskiem i myślę sobie tak naprawdę szczerze, jakie to jest niesamowite, jak ja kocham swoje życie. Jaką wykazałam się determinacją, ile czasu poświęciłam na to, żeby zbudować to, gdzie jestem, i ja to kocham. I kochani, ja Wam tego życzę z serca. Życzę Ci tego z serca, niezależnie od tego, czy chcesz, żebym Cię poprowadziła przez ten proces, czy nie. Ale jeżeli czujesz wyraźnie, że chcesz, żeby poprowadził Cię ktoś, kto autentycznie ucieleśnia to, tą wspaniałą relację, te wspaniałe okoliczności, to zapraszam Cię z serca do sesji Wspaniałe Przyjaźnie, w której będziemy otwierać się właśnie nie tylko na tą relację ze sobą, ale także właśnie z innymi. Będzie tam potężna, potężna sesja kwantowa, w której będziemy otwierać, uwalniać wszelkie rany, wszystko to, co stoi na drodze do tej wspaniałej przyjaźni, wszystko to, co powoduje, że czujemy się osamotnieni. I to będzie tylko fragment tego, <laughs> co tam będziemy robić. Będzie tam o wiele, wiele więcej wspaniałych rzeczy. To jest sesja, która będzie odbywała się live, ona potem będzie nagrana, będzie można skorzystać z nagrania i nagranie sesji live jest tak samo mocne i <laughs> tak samo energetycznie aktywujące jak udział na żywo, o czym wiedzą osoby, które od dłuższego czasu już korzystają z tych sesji. Opinie na temat tych spotkań ze mną z sesjami kwantowymi są nieziemskie. O, po prostu <laughs> gdyby mi ktoś powiedział jakiś czas temu, że będę miała tak ogromny wpływ na życie ludzi, że będę tak wspaniale pomagać ludziom, że w życiu ludzi będą działy się cuda, to bym nie uwierzyła. <laughs> Ale tak jest, kochani, tak jest. Setki, a może nawet tysiące osób doświadczają cudów po tych sesjach. Dlatego jeżeli chcesz otworzyć się na pasmo cudów, jeżeli chcesz, żeby twoje życie było pasmem cudów, to ja z serca cię zapraszam na tą, ale też inne moje sesje. Ponieważ ta sesja Wspaniałe przyjaźnie. Ona jest jedną z sesji z całego cyklu Pełnia Obfitości, gdzie zajmujemy się także otwieraniem na obfitość finansową, obfitość miłości, czyli wspaniałych relacji miłosnych. Otwieramy się także na obfitość zdrowia, obfitość w biznesie, obfitość wielu innych rzeczy. <laughs> Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to zapraszam Cię z serca na stronę Kwantowy Skok i tam jest więcej na temat całego cyklu Pełnia Obfitości. Jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli coś szczególnie Ci się tutaj podobało w tym nagraniu, to będę wdzięczna, jeżeli podzielisz się tym tutaj w komentarzu. Bardzo Ci dziękuję, że jesteś tutaj. Będę bardzo wdzięczna, jeżeli podzielisz się tym nagraniem z kimś, kto może tego potrzebować i <laughs> zapraszam Cię też na inne moje nagrania. I cóż, życzę Ci właśnie, abyś tą wspaniałą relację ze sobą osiągnął. Życzę Ci wytrwałości w tym procesie, ponieważ to wymaga wytrwałości. Wiem z doświadczenia swojego i innych, że praca ze mną znacznie, znacznie przyspiesza ten proces. Natomiast tak, możesz to oczywiście też zrobić samodzielnie, więc poczuj sobie ze sobą, czy chcesz, abym Cię poprowadziła, czy chcesz to zrobić samodzielnie, bo oczywiście możesz to zrobić. I ja Ci z serca życzę tego, abyś do tego doszedł, doszła. Dziękuję Ci.